Watch me shut this thing down.
Witam wszystkich ponownie. Tak jak wam powiedziałem ostatnio, będę robił filmy zawsze, jak będę miał wenę. A że właśnie jadę na zajęcia i wenę mam, no to chciałbym z wami się podzielić moją teorią na temat kreatyny. <clears throat> Słynna kreatyna. Ogólnie nie będę wam zawracał dupy pierdołami typu do czego służy kreatyna, po co jest kreatyna, co powoduje kreatyna, bo tak naprawdę po pierwsze możecie to znaleźć na Wikipedii, a po drugie wystarczy w Google wpisać kreatyna i wam od razu wyjdzie wszystko, więc wystarczy poczytać. Czytanie nie boli, wbrew pozorom. A ponadto tyle osób się wypowiadało na temat tego, czym jest kreatyna, że nie ma to najmniejszego sensu. Wystarczy nawet na YouTubie wpisać w wyszukiwarce YouTube'owskiej kreatyna i wam wyjdzie z 5 czy 6 filmików ludzi, którzy na ten temat się wypowiadają. A nie ma tutaj co wymyślać, z tego względu, że po prostu jest to teoria. No i teraz przejdźmy do praktyki. Jak to wygląda według mnie? Po raz kolejny podkreślam, według mnie. To nie musi być wasza opinia, możecie się z nią zgadzać, możecie się z nią nie zgadzać. Możecie wypróbować tą metodę. Wiem, że na przykład warszawski Koks w ten sposób właśnie suplementuje kreatynę. Czyli po prostu najzwyczajniej w świecie, bez żadnego cyklu, bez żadnego ładowania, pierdół i tak dalej. Jak to piszą na opakowaniach, ładowanie kreatyną. Po chust wam ładowanie kreatyną. Prawda jest taka, że wystarczy wam 5 gram monohydratu kreatyny dziennie. Codziennie 5 gram. Dlaczego? Dlatego, że organizm ludzki, oczywiście to są predyspozycje indywidualne, ale organizm ludzki jest w stanie przyswoić dziennie właśnie około 5 gram kreatyny. Większa ilość kreatyny nie ma większego sensu, ponieważ po prostu obciążacie swoje nerki i musicie oddać ją razem z moczem, tak? Nic z niej nie zostanie, więc wyrzucacie kasę w błoto. Oczywiście część ludzi ma większą tolerancję kreatyny, część ludzi ma mniejszą tolerancję kreatyny, ale jeżeli nigdy jej nie braliście, no to sugeruję wam brać po prostu 5 gram dziennie. Po co jest w ogóle pomysł z ładowaniem? Pomysł z ładowaniem jest po to, i teoria cała tego ładowania jest po to, że niby macie bardzo mały poziom kreatyny w mięśniach, więc musicie się szybko naładować, żeby jak najszybciej mieć efekty. Powiem wam szczerze, że jak dla mnie jest to pic na wodę fotomontaż. Z tego względu, Że tak naprawdę każdy z nas ma kreatynę w mięśniach. To jedząc nawet głupie jajka, czy zwłaszcza wołowinę, dostarczacie dość sporą ilość kreatyny. Oczywiście nie taką jak w odżywce, no logiczne. Ale dostarczacie ją normalnie z jedzeniem, więc to nie jest tak, że nie macie kreatyny w organizmie, musicie się ładować. Oczywiście poziom kreatyny, żeby osiągnąć maksymalny poziom w swoich mięśniach, przy ładowaniu będzie szybszy. Ale czy skuteczniejszy na dłuższą metę? Według mnie nie. Według mnie nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ w dłuższej perspektywie czasu i tak się naładujecie, a kreatyna starczy wam na dłużej. Tak więc po co marnować kasę? Ja osobiście preferuję branie kreatyny w taki sposób, że w dni nietreningowe biorę ją sobie rano na czczo. Znaczy ja osobiście w ogóle nie biorę w tym momencie kreatyny, ale to zaraz powiem dlaczego. Ale jeżeli już bierzecie kreatynę, ja preferuję rano na czczo, razem z na przykład jak jesteście na redukcji, razem z waszymi jakimiś tam termogenikami, jeżeli robicie cardio z na czczo i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie preferuję kreatynę na czczo, aczkolwiek też znowu nie ma to większego znaczenia, kiedy ją weźmiecie, bo i tak się nią naładujecie. Po prostu biorąc ją rano, kodując sobie w bańce, że muszę wziąć rano kretę, powodujecie, że nigdy nie zapomnicie jej wziąć, a czasami w ferworze dnia i kiedy macie duży natłok zajęć, po prostu możecie tego zapomnieć. Oczywiście jak zapomnicie, też się nic wielkiego nie stanie, bo to nie jest tak, że nie wezmę jednej porcji kreatyny i od razu cała kreatyna zejdzie mi z mięśnia. Nie, to wcale tak nie działa. Jak macie duży poziom kreatyny w organizmie, to ona się utrzymuje dłuższy czas, więc tak naprawdę wiele osób na przykład w ogóle nie bierze kreatyny w dni nietreningowe. Ja osobiście preferuję, żeby była, jeżeli już bierzecie kreatynę, no to lepiej według mnie, żeby była ta kreatyna. Te 5 gram dziennie. A jeżeli mamy dzień treningowy, to osobiście nie jestem zwolennikiem starych metod tak zwanego bro science, tak? Czyli po prostu tych wszystkich metod wejderowskich i tak dalej z lat 80. Aczkolwiek częściowo według mnie coś w nich jest, bo sam na sobie zauważyłem, że niektóre te rzeczy, które nawet nie są badaniami potwierdzone naukowymi, jednak działają, tak? Przynajmniej na mnie. Może to jest tylko psychika, ale jednak lepiej się z tym czuję, więc dlaczego nie? I dlatego właśnie w dni treningowe proponuję brać 2,5 grama kreatyny przed treningiem i 2,5 grama kreatyny po treningu. I to by było tyle, jeżeli chodzi o to, jak brać kreatynę. A teraz następna rzecz odnośnie kreatyny, według mnie. Podkreślam po raz kolejny, jest to moja opinia. Czyli osoby, do których ja się w sobie też zaliczam, Czyli osoby takie, które biorąc kreatynę w ogóle jej nie czują. Ja tak mam. I teraz tak, słynne zdanie, kreatyna na mnie nie działa. Po części może jest to prawda, aczkolwiek ostatnio przeczytałem bardzo fajne badania przeprowadzone w Stanach, z których wynika, że po prostu część z nas ma to szczęście albo nieszczęście, jak zwał, tak zwał, w sumie może i szczęście, że mają naturalnie bardzo wysoki poziom kreatyny w mięśniach. I to zwłaszcza osoby z grupą krwi 0, czyli ja się do tych osób również zaliczam, ponieważ jak to się określa, jest to pierwotna grupa krwi, tak? Te osoby teoretycznie według tych diet z grupą krwi powinny jeść dużo białka, dużo mięsa, mało węglowodanów i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie dieta jaskiniowca tak zwana potocznie, tak? Ja nie do końca się z tym zgadzam, uważam, że jest to też mit, ponieważ organizm ludzki jest w stanie się przystosować do warunków, w jakich żyje. Jeżeli przez całe życie wpierdalamy na przykład ziemniaki, to nasz organizm jest do tego przyzwyczajony od samego początku, więc nie, dla mnie jest picem to, że jeżeli nagle zacznę wpierdalać to, co jedli moi przodkowie 12 tysięcy lat temu, to nagle będę zdrowszy. No, jak dla mnie nie ma to większego znaczenia, szczerze mówiąc. Aczkolwiek, jak chcecie, możecie wypróbować, może na was podziała, na mnie nie działa. W każdym bądź razie część osób po prostu ma naturalnie genetycznie zapisany wysoki poziom kreatyny w mięśniach, co powoduje, że dostarczając kreatyny z zewnątrz właśnie nie odczuwacie jej działania z tego względu, że wasz organizm naturalnie ma bardzo wysoki poziom kreatyny. I dla tych osób oczywiście, jeżeli bierzesz tą kreatynę, nic się nie stanie. Ale nie ma to większego sensu, nie musisz jej brać po prostu, tak? To jest jeden powód, dla którego możecie nie czuć kreatyny. Drugi poziom, dla którego możecie nie czuć kreatyny, ostatnio też się właśnie o nim dowiedziałem i sam sprawdzę, jeszcze nie wypowiadam się, czy to prawda, czy nie, ponieważ no, mój znajomy, który ma właśnie sklep z suplementami i nie gada mi pierdół na zasadzie kup to, kup to, kup to, kup to, kup to, bo jeśli to niezbędne, tylko właśnie mówi mi, co jest potrzebne tak naprawdę i co działa, a co nie, i powiem wam, że dużo rzeczy nie działa, dużo rzeczy to pic na wodę. W każdym bądź razie on mi też tłumaczył to w ten sposób, że monohydrat kreatyny z jednej strony jest najlepiej zbadaną formą kreatyny, a z drugiej strony, że tak powiem, jest najprostszą formą kreatyny, tak? Co powoduje, że jeżeli masz wysoki poziom kwasów żołądkowych, możesz mieć problem z jej przyswojeniem, ponieważ większa część tej kreatyny, którą dostarczasz, zostaje Tak przez te kwasy żołądkowe zneutralizowane jej działanie, że jest tak, jakbyś prawie jej nie wziął. I dlatego też możesz mieć po prostu, możesz nie czuć tego efektu. I jeżeli zaliczasz się do tych osób, które tak mają, to powinieneś spróbować krealkalynu. Co to jest krealkalyn? Krealkalyn to jest po prostu lepsza forma kreatyny, tak? Coś jeszcze lepszego niż jabłczan. No i słuchajcie, no jeżeli nie próbowaliście, no to warto spróbować, tak? No jest to droższa forma kreatyny, ale jeżeli ma dla was zadziałać, no to czemu nie? Ja właśnie się przymierzam do zakupu jednego blistra krealkalynu, tylko po to, żeby zobaczyć właśnie, czy będę miał jakąś różnicę. No i zostaje nam jeszcze promowana przez Pawła Groma Promera Konkret kreatyna HCl, czyli niby najnowsza, najczystsza, najlepsza forma kreatyny, która podobno jest zajebista. Sam nie brałem kreatyny z Promery, więc się na ten temat też nie chcę wypowiadać. Nie wiem, czy to działa, czy to nie działa. Aczkolwiek, no mówię, no jeżeli zwykły mono na was nie działa, to mogą być dwie możliwości. Albo właśnie macie naturalnie wysoki poziom kreatyny i wtedy nawet krealkalyn czy kreatyna HCl na was nie podziała, nie będziecie jej czuć. Jeżeli tak macie, to prawdopodobnie po prostu macie wysoki poziom kreatyny i nie musicie jej brać, bo nic wam to nie musicie wydawać po prostu bez sensu kasy. A drugi powód może być właśnie z tymi kwasami, tak? Więc jeżeli macie powód z kwasami, no to wtedy krealkalyn teoretycznie albo kreatyna HCl powinna na was zadziałać zajebiście. Tak więc no możecie spróbować. Jeżeli spróbujecie albo macie już jakieś doświadczenia w tym temacie, no to zapraszam do subskrybowania. Zapraszam właśnie też do pisania w komentarzach właśnie jak to w waszym wypadku wygląda. No i słuchajcie, tyle, tak? To jest właśnie mój sposób, czy moja teoria na temat kreatyny. Nie jest to suplement niezbędny, jest to suplement pomocny. Jeżeli na was działa zwykłe mono, nie ma sensu angażować kasy w jakieś większe formy. Jeżeli na was nie działa mono, możecie pokombinować. Ale tak jak mówię, czy to będzie mono, czy to będzie krealkalyn, czy to będzie jabłczan, no to nie ma sensu się ładować, nie ma sensu brać jakichś ilości, nie ma sensu robić cykli, bo to jest wszystko gówno prawda, to jest wszystko po to, żebyście wydawali więcej kasy. Pamiętajcie, więcej kasy. Tak więc pamiętajcie, że dla firm suplementacyjnych jesteście tylko i wyłącznie przedmiotem, z którego trzeba wyciągnąć jak najwięcej pieniędzy, żeby jak najwięcej zarobić w jak najszybszym czasie. A reszta zależy od was, dlatego też sugeruję wam, abyście nigdy nie patrzyli na to, co jest napisane na opakowaniu, jeżeli chodzi o sposób użycia. Tylko najpierw, jeżeli chcecie wziąć jakiś suplement, to poczytajcie, tak? Ale nie na forum, nie powiem jakim, bo znacie te fora, Bo tam dużo ludzi po prostu, którzy piszą, to właśnie są z tych sklepów, tak? Czy z tych firm i oni to będą pisać to samo, co jest na opakowaniu, tak? Żebyście właśnie kupowali. Ja uważam osobiście, że najlepszą metodą jest po prostu poczytać jakieś definicje, badania, wyniki i wywnioskować, tak? I to by było, słuchajcie, na tyle. Zapierdalam na zajęcia, bo i tak już jestem spóźniony 5 minut. I mam nadzieję, że moje zdanie na temat kreatyny Wam się podoba, że je podzielacie, a jak nie podzielacie, to mam nadzieję, że je chociaż akceptujecie. No i zapraszam Was właśnie do komentowania, subskrybowania, zostawiania lajków albo nie lajków, jak tam wolicie. No i tyle. Pozdro.
Watch me shut this thing down.